Spójrzcie, gość nie ma gaci, chodzi w stringach i... Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spotykamy się z jakże małym secikiem, więc będzie to pewnie szybsza niż dłuższa recenzja. sześć pięć jeden osiem, moi drodzy, sześćdziesiąt pięć osiemnaście. Jest to zestaw, który pochodzi z lat dziewięćdziesiątych. My się oczywiście widzimy w serii K B L, czyli kiedyś było lepiej. Instrukcja do niego była o w ten sposób rozkładana, moi drodzy. Wtedy jeszcze takie robione właśnie ulotkowe, bym powiedział. Tutaj mamy rocznik, nie mamy, mamy tylko printed in Denmark. Ale masz, spójrzcie, co jest godne podziwu zawsze, w tych małych, prawie zawsze, dobra, mieliśmy wersje alternatywne. Spójrzcie, nawet taką koparkę tu zrobiono. No wow, to mnie zawsze fascynowało, że te zestawy prezentowałem mimo wszystko zawsze tutaj to takie właśnie alternatywy. dziewięćdziesiąty szósty tutaj mamy napisane na narożniku a, rocznik. Mały zestaw, Straż Przybrzeżna, jakiś tutaj gość, który ma jeździć, pilnować porządku na tej plaży, bezpieczeństwa. Jest to zestaw jednocześnie, który, no szczerze nie zdziwiłbym się, gdyby on dzisiaj się pojawił nawet w jakimś polibaszku lub nawet w jakiejś gazetce Lego. Chociaż gazetce może niekoniecznie, bo trochę zbyt dużo tu klocków, ale w polibaszku, why not, moi drodzy, więc mm, nawet dzisiaj taki zestawik mógłby w takiej gazetce wyjść, a więc to mnie w jakiś sposób nie dziwi, nie szokuje mimo wszystko, jeżeli chodzi o ten przeskok, gdzie zawsze zaznaczam, że kiedyś było lepiej, były inne zestawy i tak dalej, to mówię, ten zestaw śmiało bym widział w dzisiejszych czasach. Wyróżniała się tutaj na pewno czerwona kierowniczka, jak widzimy tutaj taka kładowa. Ten znaczek jest przepiękny, przefajny i on tu jest kloc de la kloc tej konstrukcji oczywiście, gdyż jest to nadruk, nie naklejka, moi drodzy. A dwie tutaj, dwie tutaj lampeczki, bo on pewnie nawet w nocy mógł patrolować sobie tutaj te okolice, te wybrzeże, to wszystko, te przystanie. No właśnie, moi drodzy, ponieważ jak się pewnie domyślacie, zestaw trafił do mojego sklepu przystań klocków kropka p l, gdzie zajmuję się sprzedażą starych klocków. Już się sprzedał, więc nie ostrzcie już sobie na niego ząbków. Coraz częściej mam, kurde, tak w tych recenzjach, że jak już coś recenzuję, to już się <laughs> zdążyło sprzedać. No niestety, moi drodzy, tu mamy z tyłu jeszcze jeden uchwyt, ponieważ to właśnie się kapłem, że powinienem jeszcze mu dać mu megafon i radio. Oczywiście on ten megafon i radio posiada, tylko tu po prostu do recenzji zapomniałem ich wziąć. Jakaś taka flaga do określania wiatru, intensywności tego wiatru. No wiecie, takie to już są ratownicze sprawy, nie na moją głowę. Mm, bardzo tutaj fajne też, to jest jeden element duży, jak widzimy, mm, jeden duży element tutaj te kołpaki, te nadkola i tak dalej. Moi drodzy, no właśnie, jakie kołpaki nadkola. Mówię, tu kierowniczka, no i zbyt wielu elementów to nie ma, zbyt wiele się tu rozgadywać na temat samego pojazdu nie można, bo i o czym tu gadać. Tak jak mówię, spokojnie dla, dla mnie mógł się do Polibaszka czy gazetki trafić, nawet swoim stylem, bo no ostatnio w gazetkach pojawiają się takie proste konstrukcje City. Sam Hipol również spoko. Dziwić by mogło trochę, bo jeżeli podziałamy tu trochę fantazją, no to spójrzcie, gość nie ma gaci, chodzi w stringach i ma tutaj u góry kamizelę pełną. No, ja tam nie wnikam, moi drodzy, takie były czasy, może tak się chodziło. Znaczy nie no, żyłem wtedy i tak się nie chodziło, ale no zależy jak, moi drodzy, działa nasza wyobraźnia teraz.
No i spójrzmy, też ładne nadruczki, tutaj widać, że to jest ratownik, widać, że mam tutaj identyfikator, logo ratownicze, rozpięty, koszulka i wszystko, no dziwne, jeżeli chodzi w samych stringach, że tu u góry jest też tak ubrany. Buźka, w tamtych czasach to była dość popularna, mimo wszystko buźka, te okulary, uśmiech, połowę, jak nie większość policjantów ją nosiła. Zwykła czarna czapka, jeszcze z tym prostym, niewyginanym, tak jak ma to dzisiaj miejsce, daszkiem. No w ogóle dzisiaj dawno już nie spotkałem się z tą, chociaż nie, dobra, są. Jeszcze gdzieś tam są, moi drodzy. No i cóż, to dużo więcej się nie można rozgadywać za bardzo o tym secie, no bo cóż tu można więcej powiedzieć. No mówię, nie powstydziłoby się dzisiaj, myślę, Lego, gdyby to wyszło dzisiaj w Polibaszku. Ba, sam gdyby to dzisiaj wyszło w Polibaszku, bym kupował. I mimo wszystko jest to jeden z takich nielicznych zestawów, które spokojnie, nie dziwiłoby mnie, mówię właśnie, gdyby wyszły dzisiaj, więc nie ma takiego tego przeskoku, że różnica między lata dziewięćdziesiąte a teraz. Taka jest przynajmniej moja, moi drodzy, opinia. Czekam, abyście mi napisali w komentarzu, jaka jest wasza opinia na ten temat, jak to wygląda z waszej strony, czy gdybyś dzisiaj to wam zaprezentował jako hej, patrzcie, nowość w kioskach, czy byście się kapnęli, że coś tu jest nie tak, czy byście powiedzieli, kurczę, no okej, jakaś nowa seria, może ratownicza idzie, who knows, moi drodzy. Ja na pewno takiego ratownika potrzebowałbym w swojej przystani klocków. Oj, przydałby mi się taki ratownik w mojej przystani klocków. Pilnowałby mnie przy czas, przynajmniej czasem bym za dużo nie pracował, moi drodzy. No bo czasem, wiecie, przy własnej firmie, własnym sklepie i tym jak się kocha klocki, czasem pracuję naprawdę zbyt długo i przydałby mi się ktoś taki, kto mi powiedział, hej, zrobiło się już ciemno, idź do domu, idź do domu, idź, masz psa, idź na spacer, idź se ugotuj obiad, idź coś zjedz, a nie tylko siedź w tej pracy. No przydałby mi się ktoś taki. Moi drodzy, jeżeli wam się przydał ktoś taki, no wie, jego akurat już nie znajdziecie, ale na mój sklep Przystań Klocków pamiętajcie, by wpadać. Pamiętajcie też, by wpadać na moje inne kanały, gdzie no na przykład na kanale gamingowym gram w LEGO City Undercover, gdzie wcielałem się już w sto ról ratownika. No może tak, może nie, nie będę wam mówił, nie będę zaprzeczał. Wejdźcie, sprawdźcie sami, a inne ratownicze zestawy też były już na tym kanale, także wpadajcie koniecznie. Wam dziś bardzo dziękuję jeszcze raz i widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych filmach. Bye!